Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Czy możliwym jest, iż wpada ekipa budowlana na plac budowy i oczywiście bez planu i rozpoczyna tą budowę? Czy możliwe jest, że wpada chirurg na salę, nie, pacjent niezdiagnozowany, nie wiem, nie wiadomo o co chodzi, a on w stylu wnętrzności się rzuca i przychodzi do zabiegu. Oczywiście to nie powinno być możliwe w rzeczywistości tych profesji i zawodów, ale w polskim życiu publicznym postępowanie bez planu, leczenie, robienie zabiegów bez diagnozowania jest możliwe. W polskim życiu publicznym nie dotyczy tylko polityków wykonujących swoje funkcje, ale dotyczy ekspertów i całości jaśnie społeczeństwa naszego, bo to stanowi życie publiczne danego kraju, danego państwa i w ramach określonego narodu. Jak widzimy, jest to wszystko niemożliwe, ale jest w tym, kochani, jest pewna nadzieja. I pozwólcie sobie, że przytoczę taki cytat. Zwyciężać można nawet w najtrudniejszych warunkach. Wyjść udaje się nieraz z najcięższego położenia. Wszakże pod jednym warunkiem. Trzeba jasno patrzeć choćby w najczarniejszą prawdę. No i w tą prawdę polskiego życia, polskiej rzeczywistości jasno, jak widzicie, z uśmiechem potrafimy patrzeć. Tak dla wszystkich. Jest to cytat z artykułu Wojny Bałkańskie. Przypominam, Wojny Bałkańskie, tysiąc dziewięćset dwunasty, pierwsza wojna, druga wojna bałkańska, tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Przyczyny porażek tureckich, strzelec i ważna data tego artykułu, no to jest fragment oczywiście, czwartego lipca tysiąc dziewięćset czternasty rok, dokładnie na dwadzieścia cztery dni przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Y, oczywiście jest to cytat z polskiego polityka, żołnierza, który coś w Polsce zrobił, dając od siebie, a nie tylko biorąc. Sami przemyślcie, któż to taki, kto jednocześnie i w okopach bywał, i w Belwederze. I teraz, kochani, tak. Jeśli zrozumiemy to, to w tej rzeczywistości realnej polityki, a nie tego, co jest totalną abstrakcją, upadkiem, upadkiem wszelkiego typu morale, ale upadkiem w pierwszej kolejności. To tak jakby mózg z dziesiątego piętra spadł nam na, gdzieś tam na posadzkę. No nie wiemy, co z mózgu zostanie. Czerep nieważny.
Najgorsze, że mózg spada, bo jak ta pusta głowa spada, to nie jest istotne. Szkoda tylko tego mózgu, który tak spada. W związku z tym, kochani, w relacjach, Partia Polityczna Front jest od tego, w relacjach polsko-białoruskich, tak jak pamiętacie, po naszej konferencji gospodarczej w Grodnie deklarowaliśmy, że no i w międzyczasie prowadzimy rozmowy, jest sporo osób chętnych, ale tak po prostu werba, werbalnie. Deklarowaliśmy, że tworzymy już to organizacyjnie, instytucjonalnie. Więc powstają filary dialogu polsko-białoruskiego. Dlaczego, dlaczego filary? Bo oczywiście takim wstępnym naszym zamierzeniem było nazwa ośrodek, ale to tylko retoryka słowna. Uważam, że filary, trzeba budować filary, zaraz powiemy, tak, coś ważnego, podstawę, kotwy, osnowę tego, co ma być w przyszłości. Ale dzisiaj właśnie o tym, jaki jest cel. Myśląc o przyszłości, odrzucając, to taka nasza preambuła, odrzucając wrogość, wychodząc naprzeciw przyszłych relacji polsko-białoruskich, które będą oparte na dobrosąsiedztwie i współpracy, uznając wzajemny szacunek obu narodów do swojej suwerenności i dróg rozwoju, deklarujemy wzajemną bilateralną współpracę. Budując szczególnie teraz, w bardzo czasie trudnym, na odrzuceniu z mojej strony polskiej agresywnej, paranoicznej polityki w stosunku do Republiki Białoruskiej, ale także jednym tchem trzeba powiedzieć naszego drugiego ważnego sąsiada, państwa najistotniejszego w Europie, czyli Federacji Rosyjskiej, ale koncentrujemy się tutaj na Republice Białoruskiej. Filary dialogu polsko-białoruskiego. Postanowiliśmy, iż te filary dialogu polsko-białoruskiego będą w następujących obszarach. Filar polityczny, filar gospodarczy, więc zależnie od, od tego, kto w czym czuje się, co, powtarzam, budujemy przyszłość na tych filarach. Obecnie mieliście tyle różnego typu organizacji, no oczywiście sejmy wszystko padło w naszych relacjach. One są na dzisiaj, relacje polsko-białoruskie, martwe, antypolskie, antybiałoruskie, prowadzone między innymi przez polską stronę, przez stronę tutaj znajdującą się w Polsce terrorystów białoruskich i tak dalej. Nie można, no powtarzam, nawet w najgorszym czasie, jeśli jasno, z uśmiechem, tą czarną dziurę, biorąc pod uwagę, uwzględniając prawdę, rzeczywistość, widzenie, możemy, możemy dochodzić do, do tego, co w przyszłości, w przyszłości jest potrzebne, będzie niezbędne. Nasza droga, nasz kurs, to kurs zwycięstwa, pamiętajcie. I po naszej stronie właśnie jest to zwycięstwo i prawda. Więc filar polityczny, filar gospodarczy, filar historyczny, bardzo ważny. Ja też się czuję tutaj, przynajmniej w tych Z tych trzech w dwóch do, do spełniania. Filar eduk- edukacyjno-medialny i filar kulturowy. Czyli łącznie mamy pięć filarów i mi się wydaje, że to wystarczy. Budujemy je na poziomie centralnym, budujemy też na poziomie regionalnym. Na, proszę maila. Oczywiście w najbliższym czasie ukaże się strona. Jest w tym czasie statut przygotowywany organizacyjny. Ukaże się strona i teraz prosimy, żeby w tym momencie na maila krzysztof myślnik tolwiński małpa w p kropka p l deklarować, kto, czy, czy instytucja, czy, czy osoba fizyczna, adres, telefon i zakreślenie w jakim filarze lub filarach, bo uczestnictwo tutaj nie przeszkadza w jednym, dwóch, a jeśli ktoś dysponuje siłami, środkami, to oczywiście i większej ilości tych filarów przyszłości relacji polsko-białoruskich. I teraz przy tym pozostając, to chcę jednocześnie tutaj przekazać. Pamiętacie nasz kongres wolnościowy w Mińsku z ubiegłego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Głównym organizatorem i wówczas, i obecnie jest nasz partner polityczny, Partia Liberalno-Demokratyczna Republiki Białoruś z poprzedniego roku. Także w tym roku jest Kongres dla Pokoju i Rozwoju. On będzie się odbywał wstępnie w dniach dziesiątego jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Skład delegacji polskiej mniej więcej naszej ja już ustalony jest w ramach naszej formacji politycznej, ale w dalszym ciągu, jeśli jest to kwestia otwarta, jeśli po prostu będzie, będzie taka potrzeba. Ten kongres będzie kongresem, podaj mi tam właśnie z tamtego kongresu tą naszą, naszych kolegów, tak. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. To jest z poprzedniego naszego kongresu, jak to Apaszka można nazwać. Tak. Za mir i rozwój, Kongres Swobody, Kongres Wolności. Pięknie. I kochani, specyfika obecnego, że kraje europejskie, nie tylko z Unii Europejskiej, ale kraje z Europy, ale także w, ale w tamtym roku brali udział koledzy też z, z Azji, z krajów pozaeuropejskich, ale ten kongres będzie kongresem szczególnym. Szczególnie w tym układzie, a nie dopowiedziałem, mamy, jest kongres dwudniowy. Pierwszy dzień to jest kongres oceny ekspertów, wypowiedzi, oceny politycznej.
analizy politycznej rzeczywistości, a drugi dzień to jest kongres gospodarczy, czyli tej części gospodarczej. Oba są raz po pierwsze z sobą współgrające, uzupełniające się i bardzo, bardzo interesujące, tak były w tamtym roku, ale w tym roku zarówno w pierwszym tym aspekcie politycznym, a jak widzimy, jesteśmy w fazie to, co się dzieje w świecie, to wulkanicznych zmian, niesamowicie pięknego czasu, w którym nam przyszło żyć, czasu wyzwań, czasu wielkich nadziei, wielkich przemian. Świat się zmienia na naszych oczach. Nie bądźcie żółwiami, nie chowajcie głowy w piasek, nie bądźcie powolni. I strusie, i żółwie, i tak dalej. Ale żółwie też chowają głowę w piasek. Kochani, jest to właśnie dobra rada, więc ten będzie specyficzny, bo będą przedstawiciele zarówno państw BRICS, jak i Szanghajskiej Organizacji Współpracy, tak zwanej S O S, no nie? I bezpieczeństwa. Więc to jest niezwykle istotne. My z kolegami oczywiście z Kazachstanu, z Uzbekistanu się spotkamy, no oczywiście z, z, innych, z innych państw, tutaj już bardziej z naszego obszaru europejskiego. No wreszcie może z kolegami naszymi Serbami, Słowakami, Rumunami, Bułgarami doprowadzimy do sfinalizowania naszego tutaj, tutaj tego przedsięwzięcia politycznego, bo ta, takie żeśmy rok temu sobie deklarowali. Gospodarzami będą, zobaczymy, Węgrzy, Serbowie, Słowacy, a może nawet my Polacy, ale to od was też, kochani, zależy, ale jakoś generalnie analizując nasze dzieje, w ogonku żeśmy byli, także wykonamy wszystko, co jest, co jest możliwe. Od państwa to będzie zależało, my bogami nie jesteśmy. Także to jest bardzo istotna inicjatywa. I teraz jest jeszcze bardzo zadanie też, też istotne w układzie, powiedzmy, nawet tego naszego filaru kulturowego. Jest, mamy zaproszenie poprzez ambasadę Republiki Białoruś na terenie Rzeczypospolitej Polskiej w Warszawie, pana ambasadora Chargé d'Affaires Republiki Białoruś, iż w dniach trzydziestego pierwszego października, siódmego listopada odbywa się pokaz filmów Miński Międzynarodowy Festiwal Filmowy Listopad.
Tutaj mam bezpośrednio, to jest szereg materiałów. Dziękujemy uczestnictwo, karty. Jeszcze raz, panie ambasadorze, dziękujemy panu. I kochani, będziemy mieli w różnych kategoriach filmów animowanych, fabularnych, niefabularnych, dokumentalnych, krótko, długometrażowych, profesjonaliści, no i, i, i ci, którzy, którzy chcą, chcą zaistnieć. Jest to trzydziesty pierwszy festiwal. Nie wiem, nie wiem, to możecie sobie <clears throat> sprawdzić na stronach tego festiwalu, oczywiście w języku rosyjskim, ale mi się wydaje, że możliwe gdzieś swego czasu, gdy jeszcze w Polsce normalniej w relacjach polsko-białoruskich było możliwe, że ktoś od nas ze strony polskiej w tym festiwalu uczestniczył. Wyrywajcie się z tej chorej bańki. Za tu jest rzeka tam niedaleko, no tak niedaleko, <clears throat> tu stąd sto parę kilometrów, jest rzeka Bug. Naprawdę za Bugiem też jest życie, też jest rozwój, też jest świat, a wprost przeciwnie. Za Bugiem jest przyszłość i z Bogiem jest przyszłość oczywiście. W związku z tym chętnie, bo to jest niesamowita możliwość wyrwania się z tego zdegenerowanego świata zachodniego, a któż, cóż dzisiaj jak obraz, kinematografia bardziej, bardziej nie, nie przemawia. Nawiązania wspaniałych kontaktów. Podobnie zapraszamy, tutaj telefony Państwo macie, ale mailem, es em esem wysyłać wasze zgłoszenia, chęci uczestnictwa. My wówczas przekazujemy Państwu, bo mamy to w, w języku rosyjskim, angielskim, tak?
Tak.
Okej. Okay. Przekazujemy Państwu wówczas te informacje i później z, z ambasadą Republiki Białorusi uzgadniamy. Coś tam sobie przypominam, że tutaj należy się zgłaszać. Są terminy sierpniowe, wrześniowe. Także chciałbym podkreślić, że w miarę miesiąc mamy dzisiaj na to, żeby później ten etap kwalifikacji oczywiście przejść i możliwość uczestnictwa w tym, w tym festiwalu. Listopad trzydziesty pierwszy w Mińsku uczestnictwa. No cóż, nie będę, nie będę jak gdyby tutaj dalej nad tym się wszystkim rozwodził. Z naszej strony wykonujemy to, co jest możliwe. Wy z kolei, wy, czyli obywatele Rzeczpospolitej Polskiej, przypominam, że od momentu uzyskania praw wyborczych pełnych obywatelskich, czyli współczesna szlachta, bo macie z tym problemy dwudziestego pierwszego wieku, wszyscy jesteście szlachcicami, wszyscy jesteśmy dzisiaj szlachcicami, wy odpowiadacie za to państwo, no to No cóż, słyszeliście, szlachectwo zobowiązuje w związku z tym do angażowania się do pracy, nie tylko w tym kierunku. Sami widzicie, jak dzisiaj budowa jest bez planów, leczenie bez diagnozowania. No tak po prostu nasze państwo nie jest w stanie dalej tego wytrzymać, nie utyskiwać, nie narzekać, robić, robić, brać przy, przykład z frontowców, członków i sympatyków Partii Front. Czołem.